Zmora, kończ jedzenie, bo śledzie otwieramy, wiesz? Oddal się na bezpieczną odległość, bo takie zapachy będą, że <laughs> Hej, witajcie na kanale Kwasior Official. Dziś temat, z którym, przyznam szczerze, zwlekałem dość długo, jakoś nie mogłem się za to zabrać. Temat wypłynął w ogóle, gdy sprzątałem pomieszczenie pod motocykl Dniepr, można to oglądać na innym odcinku. Znalazłem wtedy w liściach dwie puszki dość mocno przeterminowanych kiszonych śledzi Surströmming. Przepraszam z góry, jeśli nie wymawiam tej nazwy z odpowiednim akcentem. Ale jednak dzisiaj postanowiłem się za to zabrać. Strój roboczy, więc słonko świeci, możemy zabierać się do akcji. Ale zanim to otworzę, rzecz trzeba wyjaśnić, skąd w ogóle w ludzkim umyśle powstał zamysł na stworzenie takiego delikatesu. Otóż, jak głosi legenda, dawno, dawno temu, jeszcze za czasów wikingów, ludzie przechowywali, konserwowali ryby na różne sposoby. Wędzili je, suszyli, mrozili, no bo przecież w tamtych rejonach świata, szczególnie zimą, to bez problemu, ale też solili. Po dziś dzień zresztą ryby się soli. No i Szwedzi zasolili kilkadziesiąt beczek śledzia. Ale coś poszło nie tak i ten śledź zamiast dobrze się zasolić, to się ukisił właśnie. A fetor był straszny. Otworzono jedną beczkę na próbę. Odeszli ludzie od tego, masakra. No ale co z tym zrobić? Przecież nie wylejemy do morza, czy gdzieś tam indziej tyle beczek śledzia. No przecież to jest kasa i to gruba kasa była w tamtych czasach. Sama beczka ile kosztowała. No a że Szwedzi nie za bardzo lubili się z Norwegami, a do tegoż portu, w którym były te feralne beczki śledzi, zapłynęły statki kupieckie, drakary norweskie, no to Szwedzi pomyśleli, że będą szczwani i sprzedadzą im te śledzie. Powiedzą, że to jest nasz wspaniały rarytas, macie śledzie, najnowsza technologia robienia tych śledzi, konserwowania, nie są solone, troszeczkę innym sposobem, bierzcie, jedzcie po prostu w ciemno. Norwegowie nakupowali tego, zawieźli szczęśliwi do siebie do domu, no ale po dopłynięciu zaczęli to otwierać, no masakra generalnie. Kapnęli się, że Szwedzi ich oszukali. Ale przecież no, dumni Norwegowie nie wrócą od tak, powiedzą, że to jest niedobre, że coś, nie? No ale po jakimś czasie wrócili z powrotem do tegoż samego portu szwedzkiego, ci Norwegowie, i mówią tak: słuchajcie, dawajcie tych śledzi jeszcze więcej. Szwedzi patrzą na siebie, jakich śledzi? No tych, co nam sprzedaliście, tych w beczek, tych śmierdzących, jakie one były dobre, jakie smaczne, rozpadające się, wszystko tego, no przepyszne, rarytas. Zeszły nam te śledzie w tydzień. Szwedzi się spojrzeli, jak w tydzień, jak tydzień. Zaczęli rozmawiać ze sobą, mówię, co jest, nie? Nie, już nie mamy tych śledzi, już nie mamy, już nie mamy. No dajcie, no przecież u nas to już w Norwegii legenda o tych śledziach krążą. Dawajcie, bierzemy każdą ilość, albo chociaż jak to zrobiliście? Nie mamy, nie mamy, idźcie. I sami zaczęli to jeść.
No bo skoro Norwegom tak smakowało, to oni nie będą gorsi, będą... No zresztą dobra. Koniec legend na dziś, nie wiem o ile w tym prawdy, ile nie. Ale zabieramy się za puchę. Scyzoryk, Alox, bo łatwiejszy do umycia. Strój roboczy, jak mówiłem, bo najwyżej się go spali. Widelczyk, no i co? No i otwieramy. Dla porównania mam też puchę śledzi takich świeżych, ważnych jeszcze <laughs> przez prawie 2 lata. Super sprawa. Chodźcie bliżej, zobaczcie, jak to wygląda i jaka jest różnica między tymi dobrymi a tymi złymi. Generalnie surströmming można nabyć w dwóch wariantach. Pierwszy są to fileciki, gdzie tylko wystarczy mięsko oddzielić od skórki. Rzecz bardzo łatwa i możemy raczyć się tymże specjałem. Druga wersja natomiast są to całe rybki, bez głów, ale z wnętrznościami, z płetwami, z kręgosłupem, ze wszystkim. I to właśnie dodatek tychże sprawia, że koneserzy wybierają surströmming właśnie w tym wariancie. Jest tutaj jednak nieco więcej zabawy, bowiem te wnętrzności trzeba będzie wybrać, mięsko oddzielić. Tutaj wystarczy delikatnie oddzielić od skórki i jest gotowe. No, wybór jakby tutaj pozostawiam już Wam. Proponuję spróbować i tych, i tych, bo różnica w smaku naprawdę jest. Ale dziś film nie o tym, nie będziemy tego smakować, bo boję się troszeczkę tego smakować. Spójrzcie, tak powinna wyglądać puszka. Widzicie, jest ona płaska. Ona z czasem oczywiście będzie wybrzuszała się, bo tam w środku to wszystko, że tak powiem, żyje. To jest żywe jedzenie, kiszonka. A tu spójrzcie. Widzicie, puszeczka leży elegancko. <laughs> Ta przypomina spodek obcych. Ta również. Wszystko jest już takie, że tak powiem, na granicy, więc idzie lato. Postanowiłem się, że zabiorę za ten film, bo odrobina ciepła, to te puszki mogą nie wytrzymać. Notabene jest zakaz wnoszenia na przykład do samolotów, do hoteli, do taksówek i tak dalej, i tak dalej. Nie ma co się dziwić, ponieważ to jest prawdziwa bomba biologiczna. Jak to by strzeliło w samolocie, to katastrofa na wyciągnięcie ręki. Dobra, otwieramy. Stańcie sobie gdzieś tutaj wygodnie. Aha, jeszcze zapomniałem, na poprzednim filmie pokazywałem, na tym też pokażę, jak tam z tą datą ważności. O, tutaj jest ta dobra puszeczka, 2022. Ta była ważna do 2017, no bo 2015 będzie produkcja, 2017 ważność. A tu mamy w ogóle prawdziwą perełkę, rarytas smakowy. 2015, czyli jakby koneserzy, no, wybraliby z pewnością to, no bo przecież nie dość, że mamy całe ryby, wnętrzności wszystko, no to jeszcze przecież proces kiszenia tutaj przebiegał najdłużej, co zapewne miało wpływ na smak. Czy to przetestuję? No nie wiem, zobaczymy.
Póki co postaram się to otworzyć. Ten film nie jest w żaden sposób filmem prześmiewczym, nie będzie tutaj żadnych vomit alertów, nic z tych rzeczy, zbędnego, za przeproszeniem, pajacowania, ponieważ bardzo poważnie podchodzę do kultur kulinarnych świata. A wiem, że Szwedzi bardzo poważnie podchodzą do tego wiktuału. Bawiąc w Szwecji, zresztą notabene miałem możliwość przejścia szkolenia z tego, jak jeść ten specyfik, bowiem poprawnie przygotowany surströmming, może nie powiem, że jest smaczny, bo to już zależy od gustu, ale jest bardzo niezwykły w smaku i polecam go spróbować. Jak poprawnie przygotować tą rybkę pokażę na filmie, ale to już rzucimy na kuchnię Kwasiora. Teraz jednak po prostu chciałbym wam pokazać trochę może, nie wiem, na zasadzie eksperymentu, ciekawostki, co się dzieje, jeśli dobrego śledzia przetrzymamy nieco dłużej, zupełnie niechcący. Czyli co, otwieramy i próbujemy. Znaczy nie będę tego próbował, nie będę tej puszki też czyścił, po prostu pokażę wam, jak to wygląda. Tam powinna być już teoretycznie papa, ale dobra, no, działamy. Puszka jest już zbyt nabrzmiała i otwieracz nie ma się za co tutaj złapać. Użyję więc po prostu noża, notabene też szwedzkiego, więc zestaw mamy tutaj z tego samego podwórka. Zapachy unoszące się na starcie są zawsze najmocniejsze, później to nieco łagodnieje albo po prostu nasze nozdrza, nasz organizm przystosowuje się do tego zapachu. Jaki to jest zapach? No, oj, żeby się nie oblać. No, można to porównać do mocno zakiszonej kapusty z portem, czy też sklepem rybnym, ale takim średnio doczyszczonym. Czyli kapusta kiszona, mocny zapach kiszonki z mocnym rybim zapachem. Aha. Ciężko tą puszkę otworzyć. Otwieracz, jak mówiłem, nie łapie. <laughs> A staram się tak operować morą, żeby ta pasta, bo to już można powiedzieć jest pasta, jakoś mnie nie przyatakowała specjalnie. Zmora, jak tam? <laughs> Będzie dobrze, Zmora. Będzie dobrze. Siedzisz pod wiatr, nie? Leżysz pod wiatr. No, pomalutku, pomalutku. Zaraz sprawa będzie w naszym zasięgu już. No, żeby się tylko nie zaciąć. Ej, nożem od siebie, bo jak tak zatrute ostrze przecięłoby skórę i to wszystko dostałoby się do krwioobiegu, to kurrara przy tym? To smakołyk.
Czyli dobra, nożem od siebie. Oj, powiem wam, że otwieranie przeterminowanego surströmming nożem, żeby się nie ochlapać, to jest naprawdę wyzwaniem. Dobra, zapraszam wszystkich, otwieramy to cudo. No i jak się mają rybki, no spójrzcie. Tutaj chyba ma się wątróbeczka, no szkielety. Taka ogólna pacia, no co tu mówić. Wszystko się pieni, bo to wszystko jeszcze fermentuje, to przerabia. O, tutaj chyba rybia wątróbeczka. No i wszędzie ości. Majtam sobie tutaj, majtam. Całość natomiast coraz bardziej się pieni. Mam wrażenie, że <laughs> zawartość chce uciec z tej puszki. Zapach natomiast zmniejszył swoją intensywność i pachnie to teraz podobnież jak na przykład kiszona cebula. Miałem przyjemność kilka dni temu jeść kiszoną cebulę cukrową. Zapach bardzo podobny. Ten rybi aromat, trupi, taki troszeczkę można by było też powiedzieć, gdzieś tam uleciał, zniknął i całość zaczyna nabierać charakteru. To podobnież jak wino przecież, nie? Wino trzeba by przelać, aby ono odetchnęło i wtedy ten bukiet też się uwalnia. To też bukiet surströmming też jakby <laughs> zmienia swoje nuty zapachowe. Dobra, sprawdźmy teraz, bo to jest to młodszy surströmming. Sprawdźmy teraz to starsze, no i nie wiadomo, czy jak wino starsze może będzie lepsze, może te zapachy będą inne. Sprawdźmy to. Ten nożyk, o coś byśmy wytarli. No co, Zmora, pachnie ci? <laughs> Ty to jesteś dziwaczka. Ci powiem, ty to jesteś szwedzka koza chyba, nie? Zmora, jak to jest? Słuchajcie, pozwólcie, że to odstawimy sobie troszeczkę na bok. No i jedziemy z tematem. Niektórzy, o właśnie, ten syk. Niektórzy zalecają otwierać to pod wodą. Mi się wydaje, że no chyba, że jesteśmy bardzo wrażliwi, to wtedy możemy pod wodą, no ale to nie jest generalnie jedzenie dla bardzo wrażliwych ludzi. Więc pierwszy syk, niech to ujdzie na świeżym powietrzu, jak najbardziej. W domu nie polecam, bo firany i tak dalej mogą, wszystko może tym przejść. <laughs> Nie no, po otwarciu tego to już jakby nie pachnie jakoś. Chociaż nie. Pachnie. Ale...
Szukam, może jeszcze coś znajdę ciekawego. O, widzicie? Ikra się nie rozpadła. O, jest ona w takich przyjemnych kawałeczkach. Czyli co? Wychodziłoby na to, że Włosi mają swoją botargę na przykład, a Szwedzi mają swoją ikrę z kiszonego śledzia. No i pięknie. Jakby oddzielić tą ikrę od ości, co nie jest prostą sprawą, to wygląda ona całkiem zachęcająco. Aż mnie korci, żeby spróbować. Ale nie. Puszki są zbyt mocno przeterminowane i nie wiem, jakie licho tam drzemie. Co dziwne, ta puszka młodsza znacznie bardziej się pieni, zawartość jest szara, a aromaty, jak mówiłem, mocno cebulowe. Puszka starsza, natomiast ta bardziej wysezonowana, znacznie mniej się pieni, zawartość jest taka, powiedziałbym, różowawa, a aromaty cebulowe zostały zastąpione takimi słodkawo-mydlanymi. Ot, tak właśnie prezentują się. Ty, żuczku, gościu, gdzie ty idziesz? <laughs> Tak właśnie prezentują się przeterminowane surströmming, do których podchodzi żuczek. Te natomiast dobre, w tym wypadku fileciki, pokażę w filmie na Kuchni Kwasiora pod tytułem Jajecznica po szwedzku. A jakże? Link do tego filmu będzie znajdował się w opisie pod tym filmem. Przygotuję też... Żuczek wymiękł. Przygotuję też odcinek z całymi takimi śledziami, też na Kuchni Kwasiora, jeśli chcielibyście spróbować ten wiktuał, jak za to zabrać się na poważnie, aby móc delektować się, czy też nie, tym specyficznym smakiem. No dobra, żegnam się z wami, przyjaciele. Nawarzyłem piwa, muszę teraz coś z tym zrobić. Gdzieś muszę to <laughs> wylać, ale poza tutaj obrębem, bo jak mówiłem, może być to bomba biologiczna. Jak zmora by do tego podeszła, mogłaby nam paść. Także cóż, do zobaczenia, przyjaciele.